Drogie panie uczestniczki tych rekolekcji, drodzy kapłani, panowie, którzy też są wśród nas, bardzo się cieszę tym naszym drugim dniem rekolekcji, drugim dniem, który jest jednocześnie pierwszym piątkiem miesiąca, który poprzedza Święto Kobiet. Jak się nie cieszyć? No a dzisiaj mamy wezwanie do nawrócenia. To jest zawsze istotny element dobrze przeżytych rekolekcji. I na początek trochę z uśmiechem, pewna moja rozmowa z pewnym dobrym mężczyzną. Podszedł do mnie ktoś tam między 40 a 45 lat i mówi ten mężczyzna: księże Marku, ja jestem porządnym człowiekiem, kocham żonę, kocham dzieci, jestem porządnym pracownikiem. Krótko mówiąc, no, nic złego tam nie uczyniłem. Krótko mówiąc, nie mam się z czego spowiadać. A ja wtedy w moim stylu się uśmiechnąłem, mówię: aha, to ty tak niesamowicie okazujesz miłość żonie i dzieciom, tak jesteś na nich skupiony, z taką ofiarnością, z taką czułością, że codziennie twoja żona i twoje dzieci płaczą przez ciebie ze wzruszenia i wdzięczności, tak? O nie, księże Marku, no aż tak dobrze to nie jest, żeby żona i dzieci codziennie przeze mnie płakali ze wzruszenia i wdzięczności. No to jesteś porządnym grzesznikiem. Masz porządny grzech, mówiąc z ironią, porządny, duży grzech zaniedbania miłości. No bo jeżeli kochasz, to twoim bliskim się chce przy tobie żyć i aż im łezki wdzięczności, wzruszenia płyną, bo miłość jest taka mocarna i taką radość daje, takie wzruszenie. Za mało kochasz. To jest twój, człowieku, podstawowy grzech. Otóż nawrócić się, a dzisiejsze czytania wzywają nas do nawrócenia. Nawrócić się to zacząć kochać, jeśli do tej pory nie kochałem, czyli byłem trupem <laughs> duchowym, albo kochać dużo bardziej niż dotąd, jeśli już do tej pory jakoś tam kochałem, próbowałem kochać. Więc sama próba niegrzeszenia, nieczynienia zła nie jest jeszcze nawróceniem. Nawrócony jest tylko ten, kto zaczął kochać i kto kocha coraz bardziej. Ktoś powie, ale to ksiądz Marek chyba trochę przesadza, że nawrócony jest dopiero ten, kto kocha, a nie ten, kto choćby bardzo szczerze próbuje nie grzeszyć. No to nie ja, to Jezus. Ja naprawdę staram się bardzo wiernie i konkretnie, precyzyjnie relacjonować to, co mówi i czyni Jezus. To nie moje przekonanie, że nawrócony jest dopiero ten i wyłącznie ten, kto kocha. To wyjaśnia Jezus.
Kiedy wyjaśnia, co się będzie działo na sądzie ostatecznym, czy na końcu naszego życia doczesnego, to o co nas zapyta? O miłość do bliźnich, nie o miłość do samego siebie czy do Boga, bo ktoś, kto nie kocha Boga, może myśleć, że kocha Boga, nawet uczciwie, i kto ci udowodni, że nie kochasz Boga, czy mnie? Więc tu się mogę bardzo łudzić. Nie kochając Boga, mogę być szczerze przekonany, że kocham Boga. Bo trudno mi z zewnątrz, żeby ktoś mi udowodnił, że jest inaczej, jeśli jest inaczej. Tak samo nikt mi nie udowodnia, ani ja sam, że nie kocham siebie, jeśli nie kocham siebie, ale myślę, że kocham siebie. Na przykład nienawidzę siebie albo rozpieszczam siebie i jedno czy drugie mylę z pokochaniem siebie, a zwłaszcza rozpieszczanie siebie. Natomiast najbardziej obiektywne jest to trzecie. Czy kocham bliźniego, bo to widać, to się da nagrać na wideo, to się da udowodnić w sądzie. Bóg jest mądry, rozlicza nas z tego, gdzie najtrudniej się oszukiwać. A najtrudniej się oszukiwać w miłości, w rozliczaniu się z miłości do bliźniego. Bo powtarzam, nawet jak nie kocham Boga, mogę nie wiedzieć, że nie kocham. Nie ma na to takich zewnętrznych na wideo dowodów, że nie kocham. Mogę oszukiwać siebie, że do siebie się odnoszę z miłością, a mogę sobą gardzić, czy siebie rozpieszczać i nie wiedzieć o tym. Natomiast najłatwiej jest udowodnić, jaki jestem, poprzez obserwowanie mojej postawy do bliźnich. Bo jeżeli mam, oczywiście tu też się mogę oszukiwać czy łudzić, ale najłatwiej mi wtedy udowodnić, czy ludziom udowodnić, że jest inaczej niż myślę. No bo sąd może mi udowodnić, wsadzić mnie do więzienia. No bo jeżeli ktoś ma podbite oczy przeze mnie, ktoś wpada w depresję przeze mnie, kogoś dręczę, okradam, biję, no to da się to wręcz udowodnić. Więc po pierwsze Bóg będzie nas sądził nie tak ogólnie z miłości, tylko konkretnie z miłości bliźniego, z jednej z trzech form miłości. Nie jest do Boga, nie do samego siebie człowieka, tylko do bliźniego. I jeszcze konkretniej z miłości, zwłaszcza do tych ludzi, którzy mi się odwdzięczyć nie mogą. Byłem głodny, daliście jeść, nagi przyodzialiście i tak dalej. A więc z tej formy miłości i z niczego innego. Nie z pobożności, nie z postów, nie z modlitw. To wszystko piękne, potrzebne w funkcji miłości. Jeśli się modlę, poszczę, mam dyscyplinę, ekspiuję, wynagradzam i niesamowicie kocham, wszystko w porządku. A jeśli się niesamowicie wręcz modlę, niesamowicie umartwiam, niesamowicie poszczę i nie kocham, katastrofa. Katastrofa. Nie ma nic gorszego, jak pobożność oderwana od miłości. To jest szczyt katastrofy.
A więc będziemy sądzeni wyłącznie z miłości i w weryfikowaniu tego, jak żyjemy, Bóg się skupi na naszej miłości do bliźnich, a nie na naszej miłości, czy na naszych deklaracjach, choćby najszczerszych, żeśmy Boga kochali, czy żeśmy starali się z miłością odnosić do samych siebie. I teraz możemy sobie wyobrazić taką scenę, że na sądzie ostatecznym ktoś krzyczy z tej lewej strony w buncie na cały głos i na całą społeczność. Boże, tu jakaś pomyłka. Ja tu niby po tej lewej stronie z tymi, co niby do piekła mamy iść, a tam po prawej stronie wśród tych, co niby do nieba, tam jest mój sąsiad. On był strasznym grzesznikiem. No ja też miałem jakieś, no nie ukrywał, godzina prawdy, miałem jakieś nawet w miarę poważne grzechy, ale przy nim to ja byłem święty. On w więzieniu siedział, media o nim pisały. No to był wielki grzesznik. I co, i ja z mniejszymi grzechami mam iść do piekła, a on z tymi wielkimi do nieba? Pomyłka. A Bóg powie, nie ma pomyłki, człowieku. W pierwszej części tego, co mówisz, masz rację. Tak, ten twój sąsiad miał zdecydowanie większe grzechy niż ty. Ale on się nawrócił i zaczął kochać. I idzie prosto do nieba. A ty miałeś wprawdzie mniejsze grzechy, ale się nie nawróciłeś, czyli nie zacząłeś nawet kochać. Zostaje ci tylko piekło. Bo wspólnota jest, niebo jest wspólnotą kochających. I żadnego innego kryterium nie ma. To nie jest wspólnota pokutujących, umartwionych, biczujących się. To jest wspólnota kochających. No, z uśmiechem, nawet jak się biczujesz, umartwiasz, pościsz ogromnie, i tak możesz być w niebie, jeśli kochasz. A jeśli się biczujesz, umartwiasz, pościsz, modlisz, krzyżem leżysz, wszystkie pompejanki świata odmawiasz, ale nie kochasz, nie ma szans na niebo. I będziemy, Bóg jest miłością, stworzył nas z miłości do miłości i tylko z miłości będzie nas rozliczał. I nawrócić się to kochać i nic mniejszego niż wielka miłość nie jest nawróceniem. Wielka, bo średniej czy małej miłości nie ma. Jest tylko wielka albo pozorna. I wszyscy jesteśmy powołani do tej wielkiej miłości i o szczegóły będą po mszy świętej w konferencji, jak dojrzale kochać, ale to w konferencji po mszy. Natomiast tutaj na podsumowanie o owoce miłości. Jeżeli trwam w miłości i każdego dnia kocham bardziej niż wczoraj i Boga, i siebie, ale sprawdzam to przede wszystkim i siebie sam upewniam, że kocham przez miłość okazywaną Tobie, drugi człowieku, to owocem jest świętość. Więc ten, który coraz bardziej kocha, jest coraz bardziej święty. I niektórzy mówią, nie, księże Marku, proszę nam nie mówić o świętości, to jest tam dla tych wyjątkowych ludzi, dla najlepszych. Ja nie chcę być wręcz święty, to nie dla mnie. Otóż świętość to jest jedyna normalność. To nie jest nadzwyczajność, to jest normalność. Tylko ludzie święci są normalni, cała reszta jest nienormalna.
Im bardziej jestem oddalony od świętości, tym bardziej jestem oddalony od normalności. Staje się coraz bardziej nienormalny. No, ludobójcy, gwałciciele, potwory jakieś, no to już to jasne, że są nienormalni nawet według kryteriów tam jakoś psychoterapeutycznych i kryminalnych. Ale każdy, nie będący ludobójcą, mordercą, gwałcicielem, złodziejem, bandziorem, też jest nienormalny, jeśli nie jest święty. Świętość to najpiękniejsza i jedyna normalność. Dlaczego nie wszyscy marzymy tak przynajmniej wprost, świadomie o świętości i nie dążymy stanowczo do świętości, jasno stanowczo? No, mówiąc z uśmiechem, trochę z winy niektórych nas księży. Dlatego, że jakaś część księży, nie mam badań jaki procent, mówi o świętości w sposób wypaczony. I to dobrze, że wypaczona świętość nie pociąga, bo wypaczenia pociągają tylko ludzi wypaczonych. Ludzi w miarę dojrzałych pociąga prawda, miłość, to co Boże, a nie co nieboże, co wypaczone. Otóż jakie są wypaczenia typowe świętości? No pierwsze wypaczenie to jest mylenie świętości z doskonałością. Bóg nie mówi, Jezus nie mówi bądźcie Bogiem, bądźcie doskonali. Nie, mówi bądźcie podobni do mnie. Kochajcie tak, jak ja was pokochałem. Mimo niedoskonałości mamy szansę być podobnymi do Boga i kochać na Jego podobieństwo. Ale nigdzie Bóg nie mówi bądź Bogiem, bądź doskonały. Kto pomylił świętość z doskonałością? No Adam i Ewa, pierwsi ludzie. Grzech pierworodny polega na pomyleniu świętości z doskonałością. Oni sobie wmówili, że są doskonali. Nie potrzebujemy pomocy Boga w odróżnianiu dobra od zła, czyli szczęścia od nieszczęścia. Świetnie sobie sami to poodróżniamy. No, w rzeczywistości pomylili szczęście z nieszczęściem, czynili zło. Się unieszczęśliwiali, ale się przecenili i będziemy jak bogowie. To nie jest świętość, to jest grzech pierworodny. Więc jedni mylą świętość z doskonałością, no to katastrofa. Nie jesteśmy powołani do doskonałości, jesteśmy powołani do świętości. A drugi błąd to jest mylenie świętości, druga skrajność, z cierpiętnictwem. Ktoś tam mówi, ja nie chcę być święty, święty ma nadstawiać drugi policzek bijący, ma rezygnować z radości, ma się cały czas umartwiać. A mówi, gdzie Jezus nastawił drugi policzek? Przeciwnie, nie tylko nie nastawił drugiego policzka, go żołnierz uderzył, stanowcza obrona. Albo udowodni, że źle mówię, albo czym mnie bijesz. Gdzie Jezus pościł? No raz pościł, a porządnie, ale raz, a potem gdzieś słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, dopóki ja jestem z wami, to cieszcie się, świętujcie, a nie będziemy pościć, będziemy się świętować. Więc Jezus jest chodzącą radością, chodzącym świętowaniem. Trzecie, nie ósme czy 12. przykazanie, ale już trzecie, czyli fundamentalne, to jest świętuj.
Nieraz mi tam ktoś z młodzieży mówi, proszę księdza, mnie od kościoła odstraszają te przykazania, że księża tak ciągle te przykazania przypominają, to mnie zniechęca do kościoła. Mówię, które ci się przykazanie nie podoba? Może na przykład trzecie, nawet nie wiedział, jakie jest. A jakie jest, proszę księdza, trzecie? Świętuj. A nie, no to mi się podoba. Mówię, no to co mówisz, że ci się przykazania nie podobają, jak nawet ich nie znasz, ale tak z uśmiechem. Więc święty nie jest ani doskonały, doskonały jest tylko Bóg, ani nie jest cierpiętnikiem. No to kto to jest święty? No jest, daje precyzyjną definicję. Bądźcie nieskazitelni jak gołębie, ale sprytni jak węże. Święty to jest Boży spryciarz, a nie Boża fujara. Część duszpasterzy, a za nimi część świeckich, cenzuruje Jezusa i dają pół definicji świętości Jezusowej połowy, a dać pół definicji to gorzej nic nie mówić. I mówią, bądźcie nieskazitelni, czyści, szlachetni, okej, ale nie dodają drugiej części definicji Jezusowej, ale sprytni jak węże. No i wychowujemy, no ja nie, ale inni księża czy rodzice dziwni wychowują takie Boże fajtłapy. Dobre to, ale naiwne, głupiutkie, że byle głupek wyśmieje. Jezusa nikt nie miał szans wyśmiać. Jana Pawła II nie miał szans wyśmiać. Matki Teresy z Kalkuty nikt nie miał szans wyśmiać. Za mądrzy. Święty na wzór, czyli podobny do Boga, to dobry i mądry jednocześnie, a nie tylko dobry. Dobroć bez mądrości kończy się naiwnością, podporządkowaniem się złoczyńcom, bezradnością, rozpieszczaniem krzywdzicieli i takie inne dramaty, o czym będzie więcej po mszy świętej. Więc jak już wiemy, czym świętość nie jest, że nie jest ani doskonałością, ani umartwianiami się takimi dziwnymi i cierpiętnictwem, i wiemy, że święty to ktoś dobry i mądry jednocześnie, kochający i mądry w tej miłości, czyli mądrze kochający, szczegóły w konferencji po mszy. No to teraz na koniec parę definicji takich prościutkich świętości w praktyce. No taka moja najprostsza definicja, którą także dzieci rozumieją, brzmi: święty to ktoś, kto doprowadza diabła do rozpaczy. No, przy dorosłych to mówię mocniej, to ktoś, kto doprowadza diabła do stanów samobójczych. No i to jest prawda. No, diabeł jest tchórzem, każdy, kto czyni zło, jest tchórzem, tylko liczy, że zastraszy, ale jak widzi, że się nie boimy tego tchórza, to wtedy się nas boi. Więc święty to ktoś, kogo się panicznie boi diabeł. Diabeł się nawet święconej wody boi, a co dopiero świętego. Druga definicja: święty to ktoś, kto w świecie, w którym tak wielu ludzi wybiera drogę przekleństwa i śmierci, idzie drogą błogosławieństwa i życia. Więc to ktoś, kto umie żyć nie tylko na rekolekcjach w kościele, ale także po wyjściu z kościoła. O tym będzie konferencja. I trzecia definicja na koniec, taka najmocniejsza chyba.
Święty to ktoś, to jest owoc dziesiątków lat przyglądania się ludziom świętym. Święty to ktoś, kim się bardzo cieszą ludzie szlachetni, przy kim się niepokoją poważnie grzeszący i kogo chcą zabić ludzie podli. To jest święty. Więc jeśli ludzie szlachetni się tobą cieszą, jeśli poważnie błądzący się przy tobie niepokoją, najlepiej poważnie. I jeśli ludzie podli chcą cię zabić, to z tobą jest wszystko dobrze. To z tobą jest wszystko dobrze. Taki był Jezus, sama świętość. Szlachetni szli za nim nawet na pustynię bez jedzenia i picia, wpatrzeni w niego, zachwyceni nim. Ci, co poważnie grzeszyli, się przy nim niepokoili, a on im w tym pomagał, mówił twardo: groby pomielane, plemię żmijowe, jak się nie nawrócicie, marnie zginiecie. A złoczyńcy postanowili go zabić. Tak było ze świętym Janem Pawłem II. Ludzie szlachetni z całego świata się zjeżdżali, zachwyceni, ja też. Ludzie poważnie błądzący się przy nim niepokoili. Jak przyjechał z pierwszą pielgrzymką do Polski, pewien generał w czarnych okularach tak się trząsł, jak podchodził do papieża. Kamery na chwilę go pokazały. No a ludzie podli, wysłali, całkiem podli, wysłali Ali Akczę, żeby papieża zabił. I to z najbliższego bliska. Tak było z księdzem Popiełuszką. Ludzie szlachetni z Polski, teraz wiemy, z Europy się do niego zjeżdżali. Wtedy mało żeśmy o tym wiedzieli. Ci ubowcy, którzy go pilnowali tam przy plebanii, jak wychodził w zimne wieczory, dawał im herbatę w termosie i kanapki, tak robił, no to <laughs> możecie sobie wyobrazić, jak głowy spuszczali. A ludzie całkiem podli wysłali 4 morderców, żeby księdza Popiełuszkę zmasakrować i zabić. Ale to nie tylko tak jest z duchownymi. Jeżeli na przykład żono jesteś święta i masz szlachetnego, kochającego męża, to on się tobą zachwyca. Jeśli jesteś święta, kochająca, Boża, dobra i mądra, a mąż jest w kryzysie, może nie skrajnym, ale jednak poważnym, to się przy tobie niepokoi, czerwieni, ucieka wzrokiem i ucieka z domu. A jeżeli jest całkiem podły, to chce cię zabić. To bo jesteś dla niego nieznośnym wyrzutem sumienia. Więc rozliczajmy się z tego przed Bogiem. Czy ludzie szlachetni do nas lgną, otwierają się, czują nasze wsparcie, czy poważnie błądzący się przy nas niepokoją, czy jeszcze głowy zadzierają, a czy podli chcą nas zabić, postanowimy dla nich niesamowity wyrzut sumienia. Jeśli te trzy warunki spełniamy, to jesteśmy na dobrej drodze. Jeśli nie, potrzebujemy się dalej nawracać. Amen.